Witam, Kamila S. Proszę bardzo, teraz pokazuję moją kolekcję muszelek. Proszę bardzo, mam takie ślimakowe muszelki. Takie różne. No jak to ślimaki? Znaczy ślimaki, te wstężyki od wstężyków. Muszelki, taką dużą. Od winniczków. Wszystkie puste. Tak to zapewne kupna była, kupiona. Taką znajdę. Takie zakupione. Takie, czy tam dostanę. Niektóre dostanę, niektóre zakupione i niektóre znajdę. To są muszelki od wodnych ślimaków. To zakupione. To też takie, o, takie śmieszne. Taka malutka muszelka też. Takie maleństwo nawet. To znajda nad morzem z zeszłego lata. To też taka znajda. To znajda. Ta taka ładna muszelka. Te muszelki to są zakupione. A to są tak naprawdę od ślimaków Lisa Hetina, bo się przyjrzałam na podstawie tych ślimaków, które są w sklepie dostępne. To są muszelki, no, od morskich ślimaków. To jest to od morskiego. To też kiedyś dostałam od znajomej jednej. Proszę bardzo, mam pełno muszelek. I ta kolekcja się jeszcze nie kończy. Na tych będę jeszcze kolekcjonować, także to jeszcze, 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 jeszcze. No, ładna kolekcja. Tutaj jest taka fajna też muszelka. To jest znajda nad morzem. Czasami spotyka się bardzo duże tego typu muszelki. Tak, takie gdzieś. No, gdzieś takie i takie gdzieś. No. Żółwiki z muszelek, oczywiście zakupione. Ten jest z muszelek, ten jest z bursztynu, też kupiony.
To jest z takiej masy plastycznej, no, pokryte bursztynem. Ta znajda, piękna. O, no i takie. O, ta jest taka też piękna, kupiona. O, tego typu, z tej kolekcji. O. To przypuszczam, że to będzie też winniczkowa muszelka. Ją zakupiłam kiedyś w jakimś sklepie. Czy dostałam od kogoś, już nie pamiętam dokładnie. Ale to zakładam, że to będzie od winniczka. Komuś tak pięknie wyrósł winniczek, a że mi się muszelka spodobała, to nie omieszkałam nie kupić. Nie omieszkałam, żeby ominąć i po prostu pozwoliłam sobie kiedyś na zakup takiej. Zazwyczaj one nie są zbyt drogie. To są tak zwane porcelany, te muszelki. To są tak zwane porcelany. Skąd to wiem? Właśnie z książki. Mam jedną książkę w języku francuskim na temat muszelek i sobie po prostu porównałam z tymi właśnie, z obrazkiem oraz z opisem tych muszelek, ale nie pamiętam, co tam jest opisane. W każdym bądź razie nazywa się to porcelaine w języku francuskim. Te nazywają się porcelen. I właśnie stąd wiem, że to są porcelany tak zwane. Jak widać, one występują w różnych kolorach, w różnych rozmiarach, w różnych odcieniach. A ta to nie pamiętam. Nie wiem, jaka to jest. Musiałabym sobie też zobaczyć w książce, co to jest. Kiedyś i książkę pokażę, ale nie będę wszystkich stron wertować, bo to za długo by trwało. Film by musiał być, chyba że zechcę, znajdę czas, naprawdę nie będę miała co z czasem robić, to wtedy może i postaram się pokazać. Ale nie wiem, czy no nie chciałabym mieć kłopotów ze strony praw autorskich, więc w skrócie opowiadam, że sobie tak porównałam, stąd wiem, że te muszelki to są porcelany, a te to muszę sprawdzić, co to za jedna, bo to jest też z Morza Karaibskiego, czy coś takiego. Mórz Karaibskich, czy morza jeszcze z jakichś mórz, w każdym bądź razie głębokich są te muszelki. To pierwotnie mi się też wydawało, że to jest muszelka od jakiegoś morskiego ślimaka, aczkolwiek nie. Okazuje się, że to jest muszelka Lis achatiny albo achatiny, takiego ślimaka. O, no nie będę teraz tutaj odrywać, bo on się uwiesił, przykleił, bracie. O, to jest właśnie tego typu ślimak. Także sobie też porównałam, no i między innymi na podstawie filmików. No. Także takie ładne muszelki. Tą muszelkę kiedyś dostałam też od jednej z krewnych. I tak sobie mam. I sobie mam te muszelki i taką kolekcję sobie mam. To sobie kiedyś byłam nad morzem, to sobie zebrałam takie. O. Natomiast to taka dziwna jest. Takich zdaje się kiedyś miałam więcej, no ale dobra. Dobra, życzę miłego oglądania i do kolejnego wideo.